Dzisiaj kibiców na stadionie i państwa przed telewizorami czeka prawdopodobnie najważniejsze spotkanie w obecnej rundzie rozgrywek. To już dziś po całej fazie grupowej i po dłużącej się nam przerwie w rozgrywkach dziś wraca UEFA Champions League.
Tak jest, panie i panowie, zaczynamy fazę pucharową. Napięcie rośnie, bo odtąd przegrywający odpada. Dziś pierwsza część tego fantastycznie zapowiadającego się dwumeczu.
Dzisiaj Borussia Dortmund gra przeciwko Ajaxowi. Gospodarze zagrają dzisiaj w takim oto ustawieniu. Trener zdecydował się wystawić dzisiaj jedenastkę w ofensywnym wariancie, ustawienie cztery pięć jeden.
Strefa defensywna i środek pola są mocno zagęszczone, a zatem liczy się ochrona własnej bramki i neutralizacja ataków rywali. Jednak dwaj wysunięci ofensywni pomocnicy powinni sprawić, że napastnik nie będzie osamotniony.
Przyjrzyjmy się ustawieniu zespołu gości. Zawodnicy dzisiaj zagrają w ustawieniu czterech obrońców, czterech pomocników, dwóch napastników w odmianie z diamentem. Czy to dobry wybór?
Chyba tak, na pewno bardzo zrównoważony. Będą mogli albo zbliżyć bocznych pomocników do środka i grać tamtędy, bądź rozsunąć ich i wykorzystać skrzydła.
Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce. Dobre podanie minęło linię obrony. Jest groźnie, może strzelać. Jest! Pierwsza bramka w tym meczu!
Myślę, że ten gol to nie jest jeszcze ostatnie ich słowo, a i przeciwnik nie w ciemię bity. Będziemy tu jeszcze świadkami ciekawych wydarzeń.
Amiri, Sancho. Świetnie, rywale nie mają nawet szans dotknięcia piłki. Dobra decyzja arbitra. Drużyna będzie egzekwowała piłkę z rzutu wolnego.
Amiri. Ładnie grają. Taka klep. Paco Alcacer. Jak on to obronił?
Strzał z bliskiej odległości rzeczywiście popisał się doskonałym refleksem.
Krótko rozegrali ten ruch. Ładnie przejął. Już wydawało się, że położy bramkarza, ale ten nie dał się wymanewrować.
Świetnie zachował zimną krew.
Blind. Dobra pozycja do oddania strzału. Marco Reus. Gol! Mamy wyrównującą bramkę!
Spotkanie nabrało rumieńców. Oba zespoły pokazały już, co potrafią w polu karnym rywala. Teraz czekamy na odpowiedź, a z nami pewnie wielu kibiców.
No, fatalny błąd obrona, a strzelec wyszedł na pozycję, z której musiałby się bardzo postarać, żeby nie trafić.
Dodatkowo dobrze wyczuł ruch bramkarza i nie dał mu szansy na reakcję.
I mamy wyrównanie w tym meczu jeden jeden. Thomas. Upamecano. Larsen. Ryzykownie, ale udanie. Paco Alcacer. Ależ wspaniale teraz! Nicolas Tagliafico. Van de Beek. Akcja skrzydłem, dobre podanie. Moses Simon. Cassierra. Zupełnie niepotrzebna strata, źle wymierzone podanie. Centra w pole karne, przepychanki. Gol! Czekaliśmy na niego! Patrząc na dotychczasowy przebieg meczu, należało im się to prowadzenie.
Ich przewaga jest bezdyskusyjna, a teraz będzie im się grało jeszcze łatwiej.
Marco Reus. Mateo Cassierra. Odważne, ale czyste wejście obrońcy. Thomas. Borussia Dortmund po skrzydle mają miejsce z przodu. Przeciwnicy chyba zaspali.
Ajax ruszył do ataku, akcja skrzydłem. Przeciwnicy pozostawili tę strefę niepilnowaną. Aubameyang, Marco Reus. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Wynik dwa do jednego. Arbiter gwizdże i zaczyna drugą połowę tego pierwszego meczu jednej ósmej finału UEFA Champions League. Czy takiej właśnie gry spodziewaliśmy się po losowaniu par?
I tak i nie, ale pamiętajmy, że pozostaje jeszcze spotkanie rewanżowe.
Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Paco Alcacer czeka teraz na partnerów. Ładny atak pozycyjny, cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. Nie można mieć chyba żadnych zastrzeżeń do jego gry do przerwy.
To był dobry występ do przerwy. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy.
Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Marco Reus. Mateo Casierra. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Oficjalne potwierdzenie ucina spekulacje na temat transferu, o którym ostatnio sporo się mówiło.
Taki zawodnik będzie na pewno sporym wzmocnieniem zespołu. Bez względu na kwotę transferu komuś należą się gratulacje.
Przed nami końcowe trzydzieści minut. Marco Reus dogrywa piłkę do lepiej ustawionego kolegi. Jest! Bramka dająca wyrównanie!
Naprawdę ciekawie nam się tu zrobiło. Czekamy na rozwój wypadków, bo że jeszcze będzie się tu działo, nie wątpię.
Ależ on dzisiaj jest skuteczny. Trafia do bramki już drugi raz. Mamy wyrównanie i można powiedzieć, że mecz rozpoczyna się od początku. No, bardzo ładnie wziął to podanie. Mateo Casierra. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Thomas. Od początku spotkania uważnie gra, teraz też celnie zagrał. Paco Alcacer. Larsen. Roger.
Amiri. Sancho. Ładna dwójkowa wymiana piłek. Jest okazja! No, niewiele mu zabrakło, by wpisał się na listę strzelców po raz drugi.
Tylko skuteczna interwencja bramkarza zapobiegła utracie bramki.
Strata i przy piłce rywale. Amiri! Tak, proszę Państwa, bramka! I obejmują prowadzenie.
Zupełnie inaczej będzie im się teraz grało. Zyskają pewność siebie i spokój. Za to przeciwnej drużynie będzie teraz pod górkę.
Ajax Amsterdam w tym momencie przegrywa. Moses Simon. Mateo Casierra. Jest szansa i wyrównanie! Teraz widowisko dopiero nabierze rumieńców.
Z pewnością mecz zrobił się w tym momencie jeszcze ciekawszy. Myślę, że wielu kibiców się ze mną zgodzi.
Wyrównana gra. Ta bramka doprowadza do remisu. Ach, imponuje dzisiaj tymi podaniami. Trener postanawia wprowadzić małe zmiany.
Zawodnik już się przygotowuje do wejścia na boisko.
Amiri. Paco Alcacer. Thomas. Czekamy na dośrodkowanie. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Minęła osiemdziesiąta czwarta minuta. Tylko sześć minut do końca. Gomez. Upamecano.
Borussia gra do końca, chce powalczyć o całą stawkę. Do kolejnego ataku niesie ją teraz doping spragnionych zwycięstwa kibiców.
Angel Correa. Thomas. Paco Alcacer. Rozpoczynają ostatnią akcję meczu. Kto wie, może ta akcja przyniesie im bramkę. Ładnie tutaj, świetny przegląd pola. Gol! Angel Correa zdobywa bramkę chyba na wagę zwycięstwa.
Prowadzą, a do końca meczu pozostało już naprawdę niewiele czasu. Wystarczy umiejętnie się bronić i rywale będą bez szans.